Siemanko, ja jestem Endrju i witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Oprócz bycia fanatykiem gier komputerowych, jestem także fanem sportu, a przede wszystkim piłki nożnej. Dzięki Telegrafowi mamy możliwość przewidzenia wyników Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery rozpocznie się czternastego, rozpocznie się w czerwcu. Czekam z niecierpliwością, szczególnie że ostatnio Polska wygrała z reprezentacją Walii dwa do jed-, dwa do jednego w sumie można powiedzieć. W rzutach karnych wygrała pięć do czterech. Dzisiaj sprawdzimy, dzisiaj sprawdzimy, dzisiaj ja sprawdzę, kto ma szansę wygrać to Euro. Zacznijmy od grupy A, gdzie są Niemcy, Szkocja, Węgry, Szwajcaria. W mojej opinii pierwsze miejsce będą mieli Niemcy. Niemcy jednak to są, y, to jest drużyna, która ma skład, może jest teraz w gorszej formie, ale może na Euro się jakoś podbuduje. Mam nadzieję taką. I sądzę, że raczej z taką grupą Niemcy mają dużą szansę na zajęcie pierwszego miejsca. Kolejne, kolejne miejsce, drugie. To będzie ciężkie, bo szczerze mówiąc, faworytem może być tutaj Szwajcaria, Węgry albo Szkocja raczej wątpię. Szkocja raczej miejsce czwarte, ale Szwajcaria czy Węgry. Obie drużyny są bardzo dobre. Pokazały ostatnio Węgry przede wszystkim na Euro dwa tysiące dwadzieścia, że potrafią grać w piłkę i robią niezwykłe niespodzianki. Mm, ale sądzę... Nie, mi się wydaje, że Węgry będą drugie. Trzecie miejsce Szwajcaria i czwarte miejsce Szkocja. Może Szwajcaria awansuje z miejsca trzeciego. Grupa B. O, tu jest też ciekawa grupa. Hiszpania, Chorwacja, Włochy, Albania. No, ustalmy sobie jedno, Albania ma raczej miejsce czwarte. Ale kto byłby pierwszy? Hmm. Włochy coś tam nie idzie im tak. Awansowali, ale no nie są w zbyt dobrej formie. Hiszpania miała dobry sezon, yy, sezon, dobre Euro ostatnie, więc obstawmy, że Hiszpania będzie pierwsza. Drugie miejsce raczej Chorwacja, Włochy i ostatnie, według mojej opinii oczywiście, Albania. Grupa C, tu jest grupa ciekawa. Pierwsze miejsce Anglia, miejsce drugie Dania i miejsce trzecie mm, raczej Serbia.
I Słowenia ostatnia, chociaż mogą być niespodzianki, miło by było. Grupa D. Grupa reprezentacji Polski. I mówiąc szczerze, Polska ma tu szansę na wyjście z drugiego miejsca. Z Holandią byliby w stanie zremisować. Ale czy zremisują? Formę niby taka jako idzie im. Ostatni rok pokazał, że masakra jest w reprezentacji Polski. <clears throat> Ale no to Michał Probierz. Michał Probierz nie przegrał żadnego meczu jeszcze. Pierwsze miejsce bez żadnych ceregieli Francja na bank sto procent. Drugie miejsce dam jednak tą Polskę. Trzecie miejsce Holandia i czwarta Austria. Polska to będzie z czteroma punktami. Wygrana z Austrią, remis z Holandią, przegrana z Francją. No, Holandia z trzema punktami, raczej też z czteroma punktami, ale tutaj różnica może być yy, mała. No, ale obstawię, że Polska drugie miejsce, będę patriotą jakby. Tutaj, o, grupa E. Pierwsze miejsce Belgia bez, bez żadnych yy, problemów. Drugie miejsce, sądzę, że Ukraina jest w stanie zająć drugie miejsce. Słowacja, Słowacja zaskoczy. Będzie trzecia Rumunia, będzie czwarta, chociaż niby Rumunia lepsza niż Słowacja, ale mogą być tutaj też Słowacja. Zdziwimy się wszyscy. Grupa F, no to pierwsze miejsce Portugalia i teraz mm, Turcja. Czarny koń miał to być, niestety nie był. Więc raczej Czechy, Turcja i raczej Gruzja. Debiutant na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Miejsce czwarte. Trzecie miejsce, no to na pewno Holandia, Włochy, Szwajcaria, Serbia czy Turcja? Mm, tutaj Serbia byłaby w stanie wygrać. Tutaj pokonać Turcję. Serbia, Turcja i Słowacja ostatnia. Round of szesnaście, czyli jedna ósma finału. Niemcy, Dania. O, ciekawy pojedynek. No, Niemcy tutaj... Dania się dobrze popisała w ostatnim czasie. Niemcy mają słabą formę. Tutaj obstawię, że Dania zaskoczy, pokona Niemcy. Węgry, Chorwacja. Oj, tutaj mi się sądzę, sądzę, że tutaj będzie dogrywka i rzuty karne.
Lubię to, żeby była niespodzianka. Kibicowałbym Węgrom. No ale Chorwacja to półfinaliści, no to Chorwacja. Ale mówię, po rzutach karnych Chorwacja wygra. Hiszpania, Holandia. Holandia, która w meczu grupowym z Polską zremisuje. Nie ma szans na to, że pokona Hiszpanię przecież. To wiadomo. Anglia, Serbia. Bez problemu Anglia. Portugalia, Szwajcaria. Tutaj oboje, oba rywale Euro dwa tysiące szesnaście reprezentacji Polski. Z oboma my nie przegrali wtedy, dopiero po rzutach karnych, więc w czasie dziewięćdziesięciu minut, w czasie stu dwudziestu minut my nie przegrali. Ale to tak jak Portugalia wygrała później w rzutach karnych. Tu może będzie dogrywka. Polska, Ukraina. No tutaj Polska bardzo dobrze trafiła na Ukrainę. I ćwierćfinał Euro to pompujemy balonik. Oczywiście Polska ćwierćfinał bez problemu. Belgia, Włochy. Hmm. Tutaj Włochy finaliści Euro dwa tysiące dwudziestego. Belgia nie sprostała. To jest chyba będzie rewans, bo oni rywalizowali w Euro dwa tysiące dwudziestym. Włochy. Francja i Czechy. Dosyć taki trudny rywal dla Czech. Mogła być to Ukraina na przykład. Ale raczej Francja z awansem. Ćwierćfinały. Kto z ćwierćfinału wygra? Dania, Hiszpania. Hmm, to jest ciekawe dosyć. Hiszpania, przypomnijmy, w dwa tysiące dwunastym mistrz Europy, w dwa tysiące dziesiątym mistrz świata. Hmm, Dania, półfinaliści ostatnich mistrzostw Europy. O, tutaj sądzę, że dogrywka, może nawet rzuty karne będą decydować. Kibicowałbym oczywiście Danii, ale patrząc po zespołach, to raczej Hiszpania. Portugalia, Polska. Może będzie powtórka. A, nie będzie, bo Błaszczykowski już nie występuje w reprezentacji Polski. Ale tutaj też może dojść do rzutów karnych. Mm, ostatecznie Portugalia wygrała. I w takiej formie, jak jest Polska, co była w, podczas eliminacji, przy meczu z Walią, gdzie tak niby wygrali, ale tak niezbyt te akcje ofensywne im szły. Portugalia. Francja, Włochy. <laughs> Wyrównane, no Włochy finaliści, tak.
Więc tutaj, kurczę, Francja, no oni mają taki zespół, że naprawdę w reprezentacji Francji można zrobić trzy cztery jedenastki. I spokojnie wyjdą z grupy i nawet awansują do tego ćwierćfinału. Mhm. Dobra, Francja. Idźmy na takich głównych faworytów. Anglia, Chorwacja. W półfinale Chorwacja z Anglią się nie popisali. Chyba że oni grali z Włochami. Tego nie jestem pewien do końca, nie pamiętam, jak to było na Euro dwa tysiące dwadzieścia. Ale tutaj raczej Bale, Ke, Bale, Ken, Kane ma formę chłopak. Anglia. Hiszpania, Portugalia. Portugalia nigdy nie sięgnęła do finału. Hiszpania. I Francja, Anglia. Raczej zwycięstwo. Kurczę, ciężko rywal. Francja. I Hiszpania. Zwycięzcami.